Mrożąca krew, gorące serce, temperaturę podkręcam temperamentem. Zemsta na zimno, już taka jestem, że odwet biorę tylko atramentem.
Dzisiaj mamy kulminację naszego festiwalu Dziewczyny z Podwórka, festiwal kultury miejskiej od dziewczyn dla wszystkich. Mamy cały dzień warsztatów, a wieczorem od 19 mamy koncerty, wszystko jest za darmo, wszystko przygotowały dziewczyny, ale impreza jest dla wszystkich.
Stworzyłyśmy tę imprezę, żeby się poznać, żeby spędzić wspólnie czas, żeby tworzyć jakąś społeczność.
Rozkoszuję się miłą atmosferą, muzyczką, fajnymi ludźmi, bo tą imprezę organizuje moje crew, Miał Crew. Najbardziej w dzieciństwie lubiłam wbiegać na zjeżdżalnię po tej części, po której się zjeżdża. I wbiegałam zawsze taki...
Ja się chyba lubiłam bawić, jak to się nazywało rekin? Że się biega po placu zabaw i trzeba uciekać przed kimś, kto jest na ziemi i próbuje cię złapać.
Moją ulubioną zabawą podwórkową byli policjanci i złodzieje, ale byłam złodziejem zawsze.
Chyba najbardziej lubiłam grać w gumy i na trzepaku się bawić, dopóki nie spadłam i nie złamałam sobie ręki.
Gra w gumę.
Zbijak oczywiście.
Skakanie w gumę oczywiście.
Łe, łe. Widzisz we mnie tylko to, co złe, łe. Blado coś wyglądasz na moim tle, łe. Już nie możesz mnie podglądać, a to pech, łe. Łe, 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 łe. Z lekką pogardą oczyszczam gardło. Lecę jak falcon, już nie możesz mnie podglądać, a to pech, łe.
Mrożące krew, gorące serce, temperaturę podkręcam temperamentem. Zemsta na zimno, już taka jestem.
Zbrodnie popełniam tylko w afekcie. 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 Zbrodnie popełniam tylko łe, łe.
Serdecznie dziękujemy. Jeszcze jeden?
To może powtórzymy coś.